Witam, witamy kryptowariaci i kryptodegeneraci na CryptoBros. Macie ciekawą listę niedawno wzniesionych funduszy przez projekty, które są teraz tańsze niż IDO, a czasem tańsze nawet niż rundy prywatne. Przez to właśnie, że uderzyliśmy w ten rynek niedźwiedzia zaraz po tym, jak oni dostali te fundusze, więc jest to możliwość wejścia w dobre projekty z dobrymi fundamentami na właśnie po dobrej cenie. I tutaj jak zobaczycie sobie na listę, to jest z ICO Drops, DropsTab stronka. Oczywiście macie rundę publiczną, czyli IDO, i pre-sale, czyli rundę prywatną. Obecna cena i fully diluted value, czyli w pełni upłynniona wycena. Jest portfel XDeFi, jest Radical, jest Vega Protocol. Patrzcie, Vega Protocol prawie jak runda prywatna, to jest dość dobra zagrywka derywatyw. Algorand, Cipher, o Cipher mówiliśmy, Naos Finance, Merit Circle, Acala. Acala jest 3x rundy prywatnej w tym momencie. Bardzo ciekawa sprawa. P-Stake, Lithium. Lithium jest połowa ceny prywatnej. Oasis Network też dobra wycena. Popatrzcie, Kadena zaledwie 2x rundy prywatnej. 1,47. No. Internet Computer 1,33. No można powiedzieć, że ten rynek niedźwiedzia daje nam super, super okazyjki.